Dzień dobry, moje drogie skorpiony, witajcie. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na trzecią kwadrę. Trzecia kwadra Księżyca, czyli czas między dwudziestym a mniej więcej dwudziestym szóstym maja, z tego względu, że dwudziestego siódmego mamy już nów. To jest dobry czas, żeby zastanowić się nad tym, jakiego rodzaju kompetencje, skillsy chciałybyście, moje drogie skorpiony, rozwijać bądź zdobyć. Jeśli już będziecie wiedzieć, o co chodzi w tym zakresie, to jest dobrze z kolei poszukać sobie szkoleń, jakiegoś rodzaju poradników, no tego wszystkiego, co pomoże Ci wpłynąć na Twój rozwój. Trzecia kwadra to jest również dobry czas na budowanie wewnętrznej równowagi. To jest dobry czas na to, żeby dokonać pewnego rodzaju podsumowań tego z kolei, co było dobre, co Ci pomagało w ostatnich tygodniach, tego, co Ci przeszkadzało, co może Ci się, co może Ci przy, się przydać w przyszłości lub w najbliższym czasie. Tego rodzaju, słuchajcie, tutaj się pokazują zagadnienia. Dobrze jest zwolnić na tyle, na ile możecie. W trzeciej kwadrze raczej już się regenerować, żeby później wróciła do nas energia do podejmowania aktywności. Jeśli chodzi o aktywności, dobrze jest pamiętać o aktywności fizycznej, która będzie wzmacniać nie tylko wasze ciało, ale również korzystnie wpływać na psychikę. Najprostsza nawet spacery, słuchajcie, to co lubicie. To jest ogólnie nadal dobry czas na to, żeby korzystać z wciąż nowych pojawiających się warzyw i owoców, zmienić trochę dietę na lżejszą, na, na bardziej wartościową. Na pewno również pamiętać o sobie, nie zapominać o różnego rodzaju zabiegach pielęgnacyjnych, wygospodarować na to czas. Jeśli chodzi o znajomości, relacje, dobrze jest się z kimś umówić, spotkać na żywo, porozmawiać oko w oko, face to face, nawet niezobowiązująco. Chodzi o to, żeby zamiast o czymś pisać na komunikatorach i tak dalej, po prostu znaleźć czas na to, żeby się umówić, spotkać z tą osobą mm, osobiście. To również odpowiedni moment na szczerą rozmowę z kimś, na kim ci zależy. I chodzi o wyjaśnienie jakiejś sprawy, wyjaśnienie zachowania, które mogłoby lub mogło wprowadzić jakieś nieporozumienie, ok? Wyjaśnić coś lub poprosić o wyjaśnienie. Trzecia kwadra, czyli otrzymuj, czyli odpuść, czyli odpocznij, czyli zresetuj. Trzecia kwadra, czyli praktykuj wdzięczność, podziękuj ogólnie, tak? Odpuść, czyli odłóż wszystko, co zbyt ciężkie, uwolnij jakieś emocje, drogi skorpionie. Odpocznij, czyli też puść kontrolę, bo są sprawy, nad którymi totalnie nie masz kontroli, tylko jakby próba kontrolowania jakiejś sytuacji, która jest poza twoim, poza twoją jurysdykcją, tak to określę, wpływa negatywnie na ciebie i ciągnie cię w dół, więc po prostu zostaw to. Odpocznij, czyli zadbaj o regenerację, zastanów się, jakie decyzje mógłbyś podjąć odnośnie swojej przyszłości. No i bliżej nowiu, no to co? Przyjmujemy nowy początek, staramy się naładować i korzystać z tej nowej energii, a przede wszystkim oczyszczamy się z niechcianych myśli. Zaczynamy. Otrzymuj.
Muszę rozłożyć wszystkie karty. Odpuść. Jakiś nowy początek. Idź w kierunku prawdziwej miłości bądź prawdziwej przyjaźni. Ale coś trzeba odciąć, okoliczności, osobę odciąć. Ktoś ci chce coś zabrać lub kogoś zabrać, ale w takim znaczeniu, że wiesz, jakby um, jakieś przedziwne. Królowa Mieczy. Moje drogie e, skorpiony. Nie wiem jak... E, pierwsza karta dla Was to piątka mieczy i to jest energia z gatunku jest nerwowo, ktoś zrzędzi, marudzi, jest wiecznie niezadowolony, e, nie potrafi zobaczyć jakby sytuacji, w której szklanka jest do połowy pełna, robi jakąś dramę. I musiałam aż doprecyzować. Ta Królowa Mieczy moim zdaniem to jakby będzie w stanie bardzo sprytnie, w takim znaczeniu logicznie e, i inteligentnie zostawić tę energię za sobą. I tak bym to określiła. Trzeba zostawić tą energię za sobą. Tego marudera, e, niezadowoleńca, e, osoby dramatyzującej, wciąż utyskującej, szukającej na siłę jakichś problemów, małostkowej, wbijającej szpile lub szukającej, że tak powiem, problemów tam, gdzie ich nie ma de facto. Musiałam doprecyzować, tak jak powiedziałam, jest Królowa Mieczy. Ona jest w stanie jakby jednym zdaniem, jednym słowem poradzić sobie z tego typu osobnikami, osobniczkami, okolicznościami i to trzeba ze sobą po prostu zostawić, odciąć od siebie tego rodzaju energię. Um, ale jeszcze jest jedna informacja. Tutaj jest jakiś zakres działań lub jakiś zakres twojego zainteresowania. Natomiast nie tylko ty jesteś tym zainteresowany, drogi Skorpionie. To ci chciałam powiedzieć. Nie tylko ty jesteś zainteresowany tymi okolicznościami, tym projektem, tą osobą być może. No i tutaj w moim odczuciu wszystko wskazuje na to, że tutaj sprawy odwrócą się na twoją korzyść. Ktoś wybierze ciebie do projektu, do współpracy, ktoś w ogóle wybierze ciebie, ktoś wybierze twój pomysł, ktoś się opowie po twojej stronie. To jest ten aspekt, za, aspekt, za który należy być wdzięcznym. Albo też podziękować sobie, że potrafię zawalczyć o kogoś, o coś, o coś, co jest dla mnie ważne, o moje wartości chociażby, prawda? I działanie, które za tym idzie. E, słuchaj, mm, i później jest energia, która mówi uwolnij emocje. Przy arcykapłance tu byk miał bardzo podobnie. Czyli jest jakaś kwestia emocjonalności, którą trzymasz w sobie, kitrasisz w sobie i być może ta trzecia kwadra to jest dobre, dobry czas do tego, żeby w końcu to z siebie wyrzucić. Żeby cię to nie umęczyło zbyt mocno, ok?
Ale tu jest też cisza, zobacz. Mamy raczej, powiedziała taką, mamy raczej wskazówkę do tego, żeby nie działać niż działać. Starać się maksymalnie dużo. Ja wiem, że nie zawsze jest to możliwe w dzisiejszych czasach, ale starać się maksymalnie dużo zwolnić, odpocząć, poprzyglądać się trochę to, temu, co się dzieje, zachować jakąś uważność w danej chwili, w jakichś konkretnych okolicznościach, tak? Um, odpuść, arcykapłanka, intuicja. Jeśli czujesz, że gdzieś nie powinieneś ruszać, nie powinieneś iść, nie powinieneś jechać, drogi skorpionie, no to nie, no to intuicja tu będzie mówić nie. Odpuść, odpuść. Jeśli czujesz, że coś nie jest dla ciebie, odpuść. Jest mniej więcej taka informacja. Przyglądaj się temu dalej być może, okej? Odpocznij, tak? Puść kontrolę, zadbaj o regenerację. I tutaj rzeczywiście przy głupcu pokazuje się dużo fajnych możliwości, które jesteście w stanie wykorzystywać w swoim życiu. Coś, co przynosi Wam radość, pociechę, spędzanie czasu na łonie natury, ze zwierzętami, z dziećmi być może. Coś, co w ogóle oczyszcza nasz umysł, jest takie bardzo relaksujące, resetujące. Temu się poświęcić. Temu, co jest lekkie, przyjemne, nie jest tym, nie, nie idzie za tym jakiegoś rodzaju, nie wiem, albo drama, albo jakaś ciężkość emocjonalna, że tak wiesz, uff. Lekkie, przyjemne sprawy. Na tyle, na ile sytuacja pozwala, dosłownie. Nowe znajomości e, mogą być dla ciebie bardzo regenerujące. Nowe podejście też do pewnych spraw ogólnie w twoim życiu, tak? Jakieś, nie wiem, nowe działanie, nowy sport, nowe hobby, no to może być dla ciebie regenerujące. Nowy kierunek, e, bycie turystą w swoim własnym, jak to się mawia, mieście, czy miejscu, w którym żyjesz, tak, miejscowości. Zobaczenie czegoś nowego, to może być dla ciebie bardzo regenerujące. No jest miłość lub przyjaźń, ale również miłość do siebie e, w czasie nowiu. Czy jest, czujesz się naładowany bardziej energią lub będziesz czuł się naładowany miłością do siebie po prostu. Z miłości do siebie pewnych rzeczy nie robimy. Z miłości do siebie unikamy, nazwijmy to. Um, czy każdy żyje tak jak chce, ale myślę sobie, że z miłości do siebie unikamy różnego rodzaju sytuacji, które, sytuacji, które na przykład odzierają nas z godności. Tak? Albo no, nie pomagają, nie służą, nie rozwijają. Z miłości do siebie, no to z miłości do siebie rób to, co dla ciebie dobre. To jest dla ciebie czas nowiu, drogi mój skorpionie. Ale też, tak jak powiedziałam, to jest głupiec, to jest dwójka kielichów, to może być jakiś nowy początek, który emocjonalnie dla ciebie będzie satysfakcjonujący. To nie musi być od razu, znaczy tak, jeśli tutaj ta królowa mieczy dla mnie oznacza kogoś, kto odcina się jednoznacznie od kogoś, no to jakby masz, uważam, na oku zupełnie inną znajomość lub masz na oku jakiegoś rodzaju inne okoliczności, które wydają ci się być interesujące. Może teraz nie działasz jakoś tak zbytnio, tylko obserwujesz, ale bliżej nowiu, uważam, zdarzy się coś, co tchnie w tobie nadzieję i będziesz chciał być może dać znać lub okazać zainteresowanie, tak?
Więc kogokolwiek tu zostawiasz, to tą dramę robił, to nie ma tutaj jakby, może to i lepiej, a może to i lepiej, o, powiem w ten sposób. Um, bo w czasie nowiu, czyli bliżej nowiu, pokazuje się dla Was karta głupca przy dwóch kielichach. Czyli coś, co jest po prostu przyjemne. Coś, co jest po prostu przyjemne. Coś, co powoduje, że uśmiech wraca na twarz. Coś, co powoduje, że jest miło, miluśnie. E, no i czuję, że mam tutaj z tą osobą, z tą sytuacją, z tymi okolicznościami jakieś głębokie połączenie, że ja tego pragnę, że to dla mnie, prawda? Dziękuję bardzo. Ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.